Koledzy sobie chodzili, pili sobie kolkę i, <laughs> i żarli ciasteczka w charakteryzacji, a ja wyciągałem swoje pudło i jadłem swoje.
Zapytam Was jeszcze o przygotowania do roli i o trening fizyczny. Głównie z Twojej strony, Mateusz, była przemiana fizyczna i Maciek, czy nie zazdrościłeś tego typu przemiany fizycznej?
Zazdrościłem efektów, e, ale z procesu nie. <laughs>
No tak, no proces był może trudny, bo no tak w skrócie, pięć miesięcy przed pierwszym dniem zdjęciowym, zdjęciowym zacząłem treningi, dietę i suplementację pod, oko, pod okiem Łukasza Matusiaka, takiego faceta, który profesjonalnie przygotowuje kulturystów na występy. Więc trenowałem cztery razy w tygodniu, czasami nawet pięć razy w tygodniu po trzy godziny. Miałem indywidualną dietę, którą musiałem sam realizować, więc każdego wieczora praktycznie dwie godziny spędzałem przy garach, żeby to wszystko sobie przyszykować na, na dzień następny. No i później musiałem to wszystko utrzymać podczas zdjęć, które trwały w moim przypadku cztery i pół miesiąca, więc koledzy sobie chodzili, pili sobie kolkę i, <laughs> i żarli ciasteczka w charakteryzacji, a ja wyciągałem swoje pudło i jadłem swoje. Nie było łatwo, ale z perspektywy czasu jestem bardzo zadowolony i to mnie mega zbudowało tak też mentalnie. Mam po tym naprawdę dużo twardszy łeb, bo wiem, że no jakby nie ma teraz rzeczy nie do przeskoczenia, nie? Jestem, wydaje mi się, w takim momencie gdzieś ustawiony moją głową, że ja jestem w stanie dzisiaj zagrać wszystko w każdym możliwym kraju i w każdym możliwym języku, nie?